Więc moja mama jest Polką, mój tata jest Wietnamczykiem.
Mhm.
Ja się wychowywałam i urodziłam w Polsce. No i mieszkaliśmy razem przez 10 lat. Później mój tata, znaczy moja mama z tatą się rozwiedli. Tata wrócił do Wietnamu, więc nie miałam z nim kontaktu.
Mhm.
I właśnie tak jak troszkę rozmawiałyśmy wcześniej, postanowiłam odwiedzić Wietnam po raz pierwszy w życiu w ogóle. I to było w zeszłym roku, w grudniu, tak?
Mhm.
I miałam jakiś adres zapisany właśnie z tych dokumentów sądowych. I okazało się, że w międzyczasie granice administracyjne Hanoi, bo on pochodzi z Hanoi, pozmieniały się, więc jakby ten adres też już nie był dokładnie taki sam.
Mhm. Mhm.
Ale udało mi się go odnaleźć po 20 latach.
Niesamowite, naprawdę. Po adresie, jeszcze niepewnym adresie, poleciałaś i odnalazłaś tatę i rodzinę, to jest naprawdę niesamowita historia.
Tak. Tak. Jeszcze tam to była śmieszna akurat sytuacja, bo ja już się chciałam poddać właściwie po tam kilku próbach odnalezienia tego adresu jednak. I właśnie mój kolega, z którym akurat wtedy byłam, namówił mnie, że jeszcze daj ostatnią szansę, pójdźmy na policję. I poszliśmy na tą policję, ja tak mówię, nie no, gdzie tą policję, przecież w Polsce by to totalnie nie przeszło, wchodzę sobie jakby z ulicy i pytam właśnie o jakąś osobę.
Mhm. No. Tak.
No ale jednak tam pan policjant się zaangażował, mimo bariery językowej, bo w Wietnamie niestety dużo ludzi nie mówi po angielsku.
O, to tak jak w Japonii.
Tak?
Mhm.
O, no ale właśnie pan policjant mi tutaj pomógł i odnalazł, wszystko było w systemie, numer telefonu, adres i zadzwonił do niego, przyjechał i wszystko akurat skończyło się bardzo...
Ale to musiał być jakiś wielki szok chyba też dla twojego taty, nie?
Tak, tak, właśnie...
Na pewno się nie spodziewał.
Jej, dokładnie, właśnie śmialiśmy się z tym kolegą, że właśnie on mówił, wyobraź sobie, że wiedziesz sobie spokojne życie przez 20 lat w Wietnamie, już masz jakby swoją drugą rodzinę, a tu nagle dzwoni z policji jeszcze ktoś, że twoja córka nagle <laughs> pojawiła się.
No. Tak. Aha. No niesamowite, naprawdę. A nie wiem, czy ty masz jakieś takie, nie wiem, wspomnienia właśnie teraz z Wietnamu, które jakby najbardziej ci zapadły w pamięć? <laughs>
Padły mi na pewno skutery, <laughs> tak, mnóstwo skuterów.
No tak, tak, tak. No to tam faktycznie ruch drogowy to jest inny świat.
Tak, tak, dokładnie. No nie dało się przejść przez ulicę i, znaczy no, dało się, ale no na początku było to takie, że całe życie przechodziło przed oczami, jak się miało przekroczyć tą jezdnię.
No tak. Tak, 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 tak. Więc trzeba zamknąć oczy i przejść.
Tak, <laughs> dokładnie. Ale okazywało się, że jest to w sumie całkiem możliwe.
Ja się zajmuję głównie dietą oraz jogą. Także właśnie dzisiaj wokół tych tematów głównie byśmy chciały porozmawiać. Bo lubisz w ogóle kuchnię wietnamską?
Tak, lubię kuchnię wietnamską. Jeszcze też właśnie jeszcze jak tata z nami mieszkał w Polsce, to jednak często gotował, bo mojej mamie to bardzo odpowiadało, bo ona właśnie za bardzo nie lubi gotować, a też lubi kuchnię azjatycką, więc właśnie tata często gotował.
O. Mhm.
Zresztą on też był kucharzem tutaj w Polsce.
O!
Tak, właśnie kuchni takich orientalnych, no typowo wietnamskich właśnie.
Mhm.
Także byłam przyzwyczajona do tej kuchni wietnamskiej już od małego.
Mm.
No jak tam pojechałam, no to już byłam w ogóle w samym centrum, tak, smaki dzieciństwa, naprawdę.
Smaki dzieciństwa.
No ale miałam właśnie takie sentymentalne odczucia co do tej kuchni i co do kuchni wegetariańskiej to też jest tam bardzo ciężko.
Mhm. O, ciekawe.
Tak.
Hmm.
Bardzo ciężko jest znaleźć i zresztą nawet tak są oczywiście pod turystów nastawione knajpy wegetariańskie i wegańskie, ale jakby tak tradycyjnie w rodzinach jest to bardzo niespotykane.
Mhm. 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 Mhm.
Wszyscy się, tak, bo ja jednak
O. Mięso, ryby? Czy...
głównie wieprzowina.
A, okej, no właśnie, bo Japonia też się tak kojarzy głównie z rybami, z owocami morza, a spożywa się tam zaskakująco dużo mięsa.
Tak, wieprzowina. Mhm. Tak. Tak, no właśnie, no tak.
No.
A też kuchnia japońska właściwie uchodzi za taką zdrową, prawda?
Tak, też, chociaż nie zawsze ja mam do tego też takie podejście, że no sporo, wiesz, takich sosów, bulionów, to i tak jest, no co, sos sojowy, no to dużo soli, tam mirin, taka przyprawa, no to to jest właściwie cukier.
No. Tak? Aha. Mm.
Moja babcia na przykład mało, bardzo mało gotowała w domu, właściwie kupowała po prostu takie gotowe w sklepie.
Mhm. O, rozumiem.
W Wietnamie, nie wiem, chyba się częściej gotuje, nie? W domu?
Tak, częściej się gotuje w domu, tak mi się wydaje przynajmniej, przynajmniej z tej obserwacji, którą ja tam mogłam doświadczyć właśnie w tej rodzinie u mojego taty.
Mhm. Mhm.
No to on gotował jednak często z takich, no z warzyw, jakby ryż obowiązkowo i <laughs> tak, dokładnie.
Mhm. Tak.
I właśnie, tak jak mówiłaś, że w tych miseczkach były różne też kiszonki właśnie.
Mhm. Mnie się to bardzo podoba.
Mi też, tak. Bardzo mi się to też podoba właśnie i jakby ten wybór, ta różnorodność, bo jednak mimo, że ten ryż był takim obowiązkiem i każdego dnia jakby był ten ryż, to jednak te dodatki były inne i miało się takie poczucie, że ta dieta jest jednak zróżnicowana.
Mhm. Tak. Tak. No też mam taki obraz trochę Wietnamu, wiadomo, już sprzed 12 lat, ale że to był raczej biedny kraj.
Tak, znaczy rozwija się, na pewno się rozwija bardzo dynamicznie, ale no myślę, że jest wciąż klasyfikowana jako kraj rozwijający się, bo Japonia to jest jednak już kraj rozwinięty, nie?
Mhm. Tak.
Jako.
Tak, ale właśnie w takich krajach rozwijających się takie mam wrażenie, że zarówno ludzie jak gdyby rozwijają swoją kuchnię właśnie w domu, w sensie, że wszystko się odbywa w gronie rodziny.
Tak,
Takie mam wrażenie, że to też trochę wynika jak gdyby z tego, że no taniej jest ugotować w domu niż kupić gdzieś na mieście, ale to też tworzy taką, wiesz, wyjątkową kulturę, nie?
dokładnie.
I też takie domowe ciepło, którego wydaje mi się, że w Japonii no brakuje po prostu.
Mm, rozumiem.
Czekaj, ja tylko włożę do piekarnika rybę, bo właśnie przygotujemy na szybko obiad, bo jest 11:18, trochę wcześniej, <laughs> ale no przed 12 będzie obiad.
Dobra.
Ja dzisiaj miałam wcześniej pobudkę, także no.
Pracowałam właśnie 7 lat w korporacji.
Mhm.
Postanowiłam właśnie jakby to zmienić, bo jakby ja od początku, jak już trafiłam do tej korporacji, to czułam, że to nie jest właśnie praca dla mnie i zawsze o sobie tak mówiłam, że ja jednak nie jestem osobą korporacyjną.
Mhm. Wiem. Bo niektórzy się w tym odnajdują, nie?
Tak, tak, dokładnie.
I lubią ten system, że wiedzą, jak wygląda drabinka, nie wiem, awansów, że praca jest Względnie stabilna, chociaż teraz słyszałam, że jest sporo zwolnień.
Mhm. Tak. Mhm. W zeszłym roku zdecydowałam właśnie się na taki duży krok.
Mhm.
Rzuciłam tą korporację i właśnie zdecydowałam się na podróż do Azji.
Mhm. Mhm.
I spędziłam w tej Azji 5 miesięcy.
O, super.
Tak.
Ale to w jakich? W Wietnamie tylko, czy?
Nie, nie.
Mhm.
Początkowo zaczęłam od Tajlandii, bo Tajlandia mi się właśnie wydawała taka najbardziej turystycznie przyjazna <laughs> na pierwszy raz.
O, tak. Tak, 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 tak.
Tak, więc zaczęłam od Tajlandii. Tam byłam na wolontariacie w schronisku dla piesków.
O!
Tak, więc właśnie tak sobie też chciałam zacząć, bo zawsze te zwierzęta dawały mi takie ukojenie, zawsze psy były też u mnie w domu.
Mhm. Mhm.
I jakoś tak u mnie się zawsze bardzo dobrze traktuje zwierzęta, kocha się zwierzęta.
Mhm. No tam jest dużo takich bezpańskich psów, nie?
Tak, dokładnie.
Biegających po ulicy.
Tak. Ja jeszcze po tych 7 latach w korporacji jeszcze miałam takie poczucie, że chciałabym robić coś takiego, żeby przynajmniej choć odrobinę uczynić świat lepszym.
Wiem.
Właśnie tam akurat ja byłam zaskoczona bardzo, znaczy wiedziałam, jak to wygląda, ale no totalnie zupełnie inaczej niż w Polsce, bo w Polsce to są jednak porozdzielane te pieski, są korytarze wyznaczone dla tych osób, które chcą tam przyjść pooglądać, a tam jakby było 300 psów w jednym miejscu.
Mhm. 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 Aha, wchodzi się i jest się otoczonym.
Tak.
O kurczę, no faktycznie.
Dokładnie, no. Więc one tworzą taką sforę trochę i dosłownie tak jak wśród ludzi właśnie.
Mhm.
Są takie bardziej psy, powiedzmy VIPy <laughs> i takie przywódcy grupy.
Mhm.
Są takie, tak.
Wow, nie no, faktycznie, no, wśród takiej społeczności, no to musiały sobie wykształcić jakąś hierarchię, nie?
No właśnie, dokładnie. Tak.
No tak, wow.
Więc na początku to było faktycznie takie wyzwanie, żeby wejść wśród tych psów. Te psy, one szczekały, bo mnie nie znały, ale później to już naprawdę było takie wdzięczne.
No tak.
Jak już, tak, można się przywiązać właśnie.
Można się przywiązać na pewno. A skąd twoje zainteresowanie jogą? Bo jesteś instruktorką jogi.
Tak. Właśnie z tej Tajlandii pojechałam na kurs jogi do Nepalu.
O, ale to fascynująca podróż.
Tak, właśnie. Tak, no przyznam szczerze, że to była bardzo potrzebna.
Podróż życia.
Tak, podróż życia, lekcja życia. No, Nepal jest taki bardzo tradycyjny, bym powiedziała.
Mhm.
Troszkę zbliżony do Indii, nawet oni sami tak o sobie mówią, że właśnie troszkę zbliżony do Indii, mentalem też i jakby tym, co się dzieje na ulicach, ale jednak spokojniejszy niż Indie, tak mówią.
O. Mhm. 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 Mhm.
Tak, więc zrobiłam tam kurs właśnie jogi, tam była bardzo taka tradycyjna joga.
No właśnie, ona się czymś różni od tej tutaj europejskiej, bo u nas jest bardzo popularna teraz joga, nie?
Tak, tak, jest.
Ale właśnie jestem ciekawa, czy one się czymś różnią, bo wydaje mi się, że w Polsce bardziej jak gdyby stawia się, żeby to był ruch, niekoniecznie jak gdyby na całej filozofii, religii, tak mi się wydaje.
Mhm, dokładnie.
I nie wiem, jakie ty masz przemyślenia na ten temat, bo szczerze mówiąc nigdy nie praktykowałam jogi, także nie jest, znaczy ja generalnie ze sportem mam mało do czynienia, ale no jest to bardzo teraz popularne, nie?
Mhm. Mhm. Tak, właśnie joga, pilates, tak mam wrażenie, że bardzo się, tak, ale właśnie tak jak mówisz, joga właśnie tutaj w Polsce, generalnie mam wrażenie, że w Europie i jakby im dalej na zachód, czy tak brzmi trochę demonizuję ten <laughs> zachód, ale jakby cały czas mi się wydaje, że właśnie tutaj już jest takie nastawienie na sylwetkę, na właśnie jakby zrzucanie, spalanie kalorii i tak dalej, a mniej jest właśnie tego uduchowiania, tak jakby, właśnie tego aspektu filozoficznego jogi, a myślę, że właśnie, że joga to jest w ogóle styl życia, a właśnie tam jest tak, w taki sposób praktykowana i mam wrażenie, że właśnie u nas jest to pomijane i często na przykład właśnie jakieś takie gesty typu właśnie pocieranie dłoni, właśnie to z takiej tradycyjnej jogi, przykładanie sobie do twarzy, to jest w geście takiej wdzięczności troszkę, takiej jakby modlitwy, ale nie pod kątem ani takim religijnym, tylko bardziej jakby joginie bardziej wierzą we wszechświat, właśnie w naturę, to, że matka natura jest jakby takim odpowiednikiem Boga.
Tak, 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 tak. Mhm. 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 Tak. Mhm. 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 Mhm.
Tak, więc właśnie tutaj jakby mam wrażenie, że się za bardzo nie sprawdzają takie właśnie gesty albo właśnie śpiewanie om, czy właśnie składanie rąk w jakąś mudrę.
Mhm. Mhm. No właśnie, tak.
No niestety właśnie nie, a wydaje mi się, że bycie w takim środowisku naprawdę może zrobić dużo dla głowy, bo jak ja tam byłam, to po prostu wydawało mi się, że wszystko mi się wydawało osiągalne, że nie ma rzeczy niemożliwych, naprawdę.
Mhm. Niesamowite.
Tak, no.
I też medytacja jest jakby związana z jogą, w sensie...
Tak. Mhm.
Mhm.
Medytacja jest częścią jogi, jest nawet jakby jednym z filarów właśnie filozofii jogi.
Bo to tak brzmi górnolotnie i no ja jako osoba totalnie jakby totalnym laikiem jestem w tym temacie, to na czym polega jakby medytowanie?
Generalnie jest kilka rodzajów medytacji, ale taka chyba najczystsza, bym powiedziała, forma medytacji, przynajmniej taka, jaką nas uczyli właśnie podczas kursu jogi, jest jakby bycie tu i teraz, czyli siedzenie w jednej pozycji i właśnie ta pozycja też jest ważna, dlatego że jakby nie skupiamy się tutaj na tym, że jest nam niewygodnie, tylko przyjmujemy jedną pozycję i skupiamy się na oddechu, czyli na tym, co się faktycznie dzieje tu i teraz, bo jakby poza tym.
Mhm, mhm. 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 Czyli takie odcięcie się od myśli, od tego, co nas otacza.
Dokładnie. Tak, i od bodźców i właśnie też często joga, przepraszam, medytacja jest właśnie porównywana do stanu takiego jakby podczas snu.
Mhm. A, okej.
Tak, że wyłącza nam się trochę świadomość.
Mhm. To jest chyba trudne, nie? Żeby tak wyłączyć się z rzeczywistości, z tych myśli, natłoku, nie wiesz, planów, pracy, ale też dźwięków.
Tak. Mhm.
Mi się wydaje.
Tak, naprawdę. Medytacja jest bardzo trudna, dlatego też dużo osób się poddaje na początku.
Co może zrobimy ogórki, bo już za 4 minuty będzie ryż.
Dobrze.
No a ja wpadłam na pomysł, żeby zrobić coś takiego bardzo prostego, czyli łosoś, ryż i ogórki w marynacie. Tutaj mam dla Ciebie, proszę, tomik haiku.
Ojej, dziękuję.
<laughs> Trochę odnośnie tych medytacji. Niektórzy obserwatorzy do mnie napisali, że właśnie jak gdyby zaczynając dzień od medytacji, czytają haiku.
O!
Także myślę, że różne formy właśnie może mieć ta medytacja. Także mam nadzieję, że Ci się spodoba taka forma.
Ojej. Ojej, dziękuję ci bardzo. Bardzo mi miło.
Nie ma za co. Także no, myślę, że Zrobimy ogórki. Ja najczęściej robię je tak, że właśnie robię taką marynatę z sosu sojowego, octu ryżowego, trochę mirinu dodaję, albo cukru, jak to woli, czosnek, imbir, a i jeszcze olej sezamowy.
Super.
Taką mieszankę.
Dobrze, brzmi fajnie.
Także mogę ci tutaj...
Azjatycko. <laughs>
Tak. Także ja ciebie poproszę, żebyś pokroiła ogórka.
Mhm.
Wiesz co, ja robię tak, bo w Japonii generalnie jak gdyby się kroi na takie nieregularne, że tak powiem, kształty.
Dobrze. Aha.
Czekaj, to ci w ogóle wytnę. I no możesz po prostu pokroić jak chcesz, <laughs> więc tutaj...
Aha, okej, dobra. Czyli nie jakieś kosteczka, czy tylko jestem tym dietetykiem, ale właśnie z krojeniem <laughs> po prostu właśnie mi nie idzie.
Nie, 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 nie.
W sensie, że jakoś tak.
A, czyli bardziej masz wiedzę i bardziej układasz innym niż sama gotujesz, tak?
Tak, tak bym właśnie.
Przecież widziałam u ciebie na Instagramie, że przygotowujesz też jakieś, wiesz, jakieś polecajki, że tak powiem, nie?
Tak, coś tam. Tak. Właśnie coś tam próbuję takiego bardziej szybkiego, bo ja też sama jakby nie lubię za długo właśnie w kuchni być.
Mhm.
A, najpierw sobie zapytam.
To ja właśnie lubię, w sensie gotowanie mnie jakoś tak wycisza, więc bardziej tak na zasadzie odpoczynku traktuję gotowanie.
Tak? Lubisz gotować? Aha. To jest to. Aha. Jest to taki swego rodzaju medytacja nawet, nie? Jednak się człowiek skupia tylko na tym gotowaniu.
Może tak. I lubię tak gotować z tego, co mam, w sensie bez jakiegoś takiego konkretnego przepisu i no i często zaskakująco smaczne to wychodzi, także
O, właśnie. Aha. Aha. O, no to bardzo fajne. To jest właśnie takie kreatywne w ogóle też gotowanie.
tak.
Odżywianie, jeśli chodzi o sam temat, właśnie jeśli chodzi też o gotowanie, żeby nie jakby podążać za takimi ścisłymi przepisami, tylko właśnie
Mhm. Mhm. Właśnie, jakie masz nastawienie do tego, do tej diety?
właśnie
Bo niektórzy, tak, możesz powiedzieć, niektórzy jak gdyby, wiesz, mają wręcz takie poczucie wyrzutów sumienia, gdy zjedzą coś, powiedzmy, nie super zdrowego, nie?
tutaj, tak? Dobra. Tak, właśnie.
Jaki masz do tego stosunek? Bo jeszcze tak wtrącę się, <laughs> wiem, że za bardzo się wtrącam, ale raz właśnie byłam u lekarza, takiego gastroenterologa, który też pracował przez kilka lat w Japonii.
Mhm. Nie, nie, proszę. O.
I no i myślałam, że gdy będzie krytykował moją dietę, że a propos właśnie zdrowego odżywiania, bo muszę przyznać, że ja jem niestety sporo słodkiego, ale wręcz przeciwnie. On mi powiedział, że po prostu dla zdrowia, dla organizmu trzeba jeść wszystko. W sensie, że nie można też zrobić ze swojego organizmu aż takiego delikatnego, że tak powiem, tworu, tylko czasami dosłownie trzeba zjeść coś niezdrowego.
Mhm. Myślę też, że żadna skrajność nie jest dobra, ale bardzo bym się zgodziła z tym, co powiedział właśnie ten lekarz i jest to takie właściwie niecodzienne podejście, mi się wydaje.
Mhm. Mhm. Tak.
A jednak ja też mi się wydaje, że jestem bardziej tego zdania, żeby jednak jeść wszystko, tym bardziej, że czasem głowa się po prostu nie zgadza. Ja też bardzo lubię słodkie i mimo, że jestem tym dietetykiem, to często sobie pozwalam właśnie na słodkie, bo bardziej jakby działam w dziedzinie takiej psychodietetycznej i właśnie jestem tego zdania, że jakby Często głowa po prostu chce jedną rzecz, a ciało może inną, albo taka świadomość, że powinno się zdrowo w 100%, ale myślę, że przy takiej ilości produktów, jaką mamy w sklepach, ciężko jest to bardzo osiągnąć.
Mhm. Aha. Tak. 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 I też wydaje mi się, że każdy organizm ma jakieś swoje, że tak powiem, potrzeby i też no ja na przykład, u mnie dieta wegańska odpada totalnie, bo bardzo źle przyswajam strączki.
No. Mm. Mhm.
Nie lubię cebuli, nie lubię poru.
Mhm.
<laughs> Bardzo dużo jest rzeczy, których albo nie lubię, albo nie toleruję, więc wydaje mi się, że ta dieta wegańska by u mnie nie zadziałała właśnie z tego względu, że po prostu bym mało co jadła.
Mhm. Mm.
I
Mogłoby być ryzyko niedożywienia jednak.
tak.
Bardzo fajnie, że słuchasz swojego organizmu, że też obserwujesz to, co dla ciebie działa.
Mhm. Tak. Że no trzeba jednak słuchać faktycznie swojego organizmu i wydaje mi się, że też trochę to, że mamy mieszane geny, że tak powiem, trochę to wpływa.
Tak. Mhm.
Ja na przykład w ogóle nie przyswajam alkoholu, kompletnie. W sensie wypiję dwa łyki wina i od razu kręci mi się w głowie, jestem czerwona, po prostu, wiesz, takie kołatania serca, okropnie się czuję.
O! Mhm.
Kręci mi się, wiesz, no mój organizm jest całkowicie rozbity po dwóch łykach, nie?
Oj.
Więc u mnie nigdy się nie zdarzyło, żebym nawet wypiła całe piwo.
Aha.
Albo z laktozą.
Aha.
Generalnie z takimi mlecznymi produktami też mam problem, no i sporo Azjatów ma problem faktycznie z mlecznymi produktami, bo są rzadkie też w kuchni, nie?
No tak.
Na przykład w Japonii bardzo ciężko jest kupić ser.
O właśnie, no. Ojej, właśnie w Wietnamie też mi tego w ogóle w Azji właśnie, tam południowo-wschodniej i strasznie mi brakowało właśnie sera.
Też. No. Tak. Tak.
<laughs> Właśnie to mi się też podobało właśnie w Wietnamie, bo jednak moja rodzina tamtejsza przystosowała się do moich właśnie wymagań żywieniowych, bo ja jem ryby, ale właśnie nie jem mięsa.
Mhm. Aha.
Ale już sobie troszkę tutaj luzuję.
O, to dobrze, kurczę, nie zapytałam ciebie.
<laughs>
A właśnie, ja miałam w lodówce i mięso, i ryby, ale to dobrze wybrałam, ale...
Ale tak? O, to jakaś taka intuicja chyba.
Ojej.
<laughs> No.
<laughs>
Ciekawe, jak pytałam w Wietnamie moich kuzynek, które są mniej więcej właśnie w naszym wieku i one akurat właśnie bardzo dobrze po angielsku mówią, więc to były jedyne takie osoby, z którymi się mogłam swobodnie komunikować tam, bo ja niestety właśnie nie mówię po wietnamsku.
Mhm. Mhm. Mhm.
I pytałam ich właśnie, jak to jest, że one są takie szczupłe, a naprawdę oni tam dużo jedzą.
Mhm. No.
I właśnie powiedziały mi, że być może też jest to, że jednak tej pszenicy właśnie nie jedzą. Właśnie bardziej ten ryż, tak.
Nie jedzą. No właśnie, bo w Japonii też bardzo mało się je chleba.
No właśnie. No, no właśnie.
A u nas to jest taka baza, nie?
Tak, tak, tak. W ogóle bardzo ciekawe, tylko z tą solą.
Mhm.
No, naprawdę.
W Japonii właśnie często się je na śniadanie takie.
Tak?
Mhm.
O.
Tylko ryba, sól. Właściwie to często ludzie kupują już takie gotowe, pofiletowane, wiesz, kawałeczki dla jednej osoby, tylko do piekarniczka takiego specjalnego i śniadanie gotowe.
Aha. Mhm. Hmm. Prostota tych posiłków w Azji mnie zachwyca, naprawdę.
Mhm. Tak, prawda.
Mhm.
A czy ty masz jakieś takie Codzienne rytuały dotyczące właśnie twojego zdrowia, ruchu.
Staram się codziennie robić jogę.
Mhm.
Nawet jeśli mam bardzo zły humor, zły dzień, to staram się dostosować tą jogę po prostu pod swoje możliwości i zrobić na przykład jakąś lekką, ale mimo wszystko jakby chcę to robić systematycznie.
Mhm. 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 Bo ty też prowadzisz zajęcia, prawda? Takie indywidualne dla ludzi.
Tak. Mhm.
Mhm.
Grupowe właściwie.
O, grupowe.
Mhm.
O, okej, super.
Tak. Grupowe właśnie w Krakowie i tam u siebie w Olkuszu próbuję rozwinąć też właśnie jogę.
Mhm. Super.
Nie chcę sobie też pobłażać właśnie z tą jogą, chcę jakby codziennie praktykować i nawet nie dla takiej zasady, że codziennie muszę coś robić, ale też dla mnie to jest taki sprawdzian też samodyscypliny.
Mhm. Mhm. Tak, zdecydowanie.
Tak, no właśnie często też w dzisiejszych czasach mamy taką tendencję do a nie chce mi się i jakby odpuszczam, a czasem mi się wydaje, że trzeba się troszkę zmusić jednak.
Mhm. A później jest chyba takim się, wiesz, bardziej zadowolonym z siebie, nie? Jak mimo przeciwności się coś zrobiło.
Dokładnie, tak. Tak, dokładnie, dokładnie. To właśnie tym bardziej się jest, nie?
Mm.
I później to zresztą już tak wchodzi w nawyk, że nawet już się tak nie myśli o tym, tylko po prostu się z automatu gdzieś tam robi i wie się, że to gdzieś tam działa pozytywnie mimo wszystko.
Mhm. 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 A jeśli chodzi o dietę, to nie wiem, ustalasz sobie jakiś jadłospis tygodniowy, czy raczej no tak kreatywnie do tego podchodzisz, że tak powiem?
Raczej staram się działać właśnie na spontanie, tak jak mówisz, czasem też wyszukuję coś w lodówce po prostu i właśnie robię to, co mam akurat pod ręką.
Mhm. Tak. Mm.
Właśnie z Wietnamu zaczerpnęłam taką inspirację. Bo widziałam, jak mój tata gotuje właśnie ryż w tym ryżowarze.
Mhm. Mhm.
<laughs> No i właśnie różnego rodzaju warzywa, nawet po prostu tak pokrojone w kostkę i nic więcej, jakby z jakimś może sosem sojowym czy coś.
Tak. Tak.
I właśnie to jest często dla mnie alternatywa, jak nie mam właśnie czasu, że wrzucam, ja to robię troszkę inaczej oczywiście, bardzo uproszczoną taką wersję, bo gotuję w garnku, nie mam właśnie tego urządzenia. Gotuję w garnku ryż i też do tego samego garnka wstawiam właśnie, znaczy dodaję te pokrojone warzywa i później jakby mam ryż z warzywami po prostu.
Mhm.
Czy tam z jakimś, ja jeszcze sobie dodaję jakieś źródło białka, tofu, czy właśnie jakiś strącz.
Mhm. Tak. Znaczy,
Bardzo dobra sałatka.
to ty zrobiłaś.
Mhm.
<laughs> Pokroiłaś.
No. Ale ten sosik właśnie robi robotę.
Super. Mnie się normalnie nie chce tak kroić. <laughs> Ja kroję takie wielkie kawałki.
Tak?
To prawda.
Wartościowy zresztą nawet posiłek cały.
Tak. To się cieszę, bo no, ja tak nie przeliczam ani nie analizuję, bo nie mam też takiej wiedzy, ale no, staram się troszeczkę.
Mhm. <laughs> Nie ma co się zafiksowywać na takich właśnie makro, kaloriach, ale właśnie nie chciałabym pracować z jadłospisami, bo też uważam, że te jadłospisy troszkę tak, no nie chciałabym brzydko powiedzieć, rozleniwiają, ale nie chciałabym jakby uczyć ludzi tego, żeby podążali za czyimś planem, bo to właściwie ktoś układa ten plan.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Tylko chciałabym, żeby właśnie podążali za tą swoją intuicją. No, z takim zdrowym podejściem, ale jakby według swojego organizmu, a nie według czyjejś rozpiski.
Mhm. Mhm. Czy masz jakiś pomysł, czy coś byś polecała osobom, które, wiesz, są zabiegane, mają dużo stresu, ale jednak chciałyby zmienić ten styl życia, tylko No nie za bardzo wiedzą jak, albo czują się trochę przytłoczone, wiesz, tymi rygorami i tą presją związaną z tą zmianą stylu życia.
Mm. Tak, właśnie no ta presja jest najgorsza, właśnie dlatego ja bym radziła na pewno zacząć od małych kroczków, żeby to też tak nie przytłoczyło.
Mhm. Mhm.
Czyli zacząć od jakichś takich drobnych zmian. Jednocześnie bym tutaj radziła obserwację siebie.
Mhm.
Właśnie tak jak rozmawiałyśmy o tych strączkach, żeby też jakby nie na siłę robić.
Mhm.
Jakby stopniowo wprowadzać zmiany, ale w zgodzie ze sobą i z własnym też czasem, bo to wiadomo też jakby no, nikt nie będzie poświęcał pół dnia w kuchni, jeśli nie ma na to czasu faktycznie.
Mhm. Mhm. No tak. Pewnie.
I myślę właśnie, że taka obserwacja to jest kluczem do takiej świadomości właśnie siebie i znajomości swojego ciała.
Mhm.
I też wydaje mi się, że warto byłoby być może takim, to będą takie rady bardziej psychologiczne <laughs> właściwie niż dietetyczne, ale myślę, że od tego warto zacząć, też jakby przeanalizować swoje postrzeganie, bo myślę, że te myśli jednak kształtują naszą rzeczywistość.
Mhm. Mhm.
No i myślę, że każdy z nas urodził się właśnie jako osoba zdolna do jedzenia takiego intuicyjnego, więc jakby posiadamy taką umiejętność, tylko należy do niej właśnie gdzieś tam wrócić i otworzyć się na to.
Mhm.
No ale jeśli ktoś ma faktycznie tam problem ze słodyczami albo z takim właśnie jedzeniem fast foodów, to myślę, że tutaj warto sobie tak pozadawać po prostu pytania, czy faktycznie jakby te fast foody, co one mają takiego w sobie, że tak mnie do nich ciągnie.
Mhm. Mhm.
I myślę, że tak krok po kroku i tak pytanie po pytaniu dojdzie się faktycznie do tego, że może jednak faktycznie można by zamienić.
Mhm.
Może nie od razu jakby rzucać się na głęboką wodę, że od razu odcinam się od tych fast foodów czy słodyczy, bo to pewnie będzie niemożliwe akurat.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tylko podejść racjonalnie, że na przykład na początku 3 dni w tygodniu sobie coś ugotować faktycznie, albo przynajmniej spróbować.
Mhm. Mhm. Tak, bo organizm też się przyzwyczaja, nie?
Tak, dokładnie.
Jak się mu stopniowo dostarcza, nie wiem, coraz mniej cukru, to jakby zmniejsza się mu zapotrzebowanie, nie?
Mhm. Tak. I jednak faktycznie on tego później nie potrzebuje, albo potrzebuje mniej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak, no i teraz też na rynku jest dużo alternatyw takich, że jest półproduktów dużo, nie mają takiego złego składu, więc myślę, że można sobie to wykorzystać fajnie.
Tak. Mhm. Mhm. Tak. Też mi się wydaje, że to jest też kwestia motywacji, w sensie, że trzeba sobie zadać pytanie, po co chce się zmienić ten styl życia.
Mhm.
Bo jeśli się ma taką motywację, że nie wiem, że inni mnie źle widzą i z tego powodu chce się dopasować do społeczeństwa, no to wydaje mi się, że taka motywacja może być zbyt słaba, żeby na dłuższą metę jak gdyby to ciągnąć.
Dokładnie.
Ale jeśli chce się po prostu, nie wiem, dla siebie, dla własnego zdrowia, dla dłuższego życia coś zmienić, to wydaje mi się, że no, trzeba sobie znaleźć po prostu jakąś mocniejszą motywację, nie?
Tak. Dokładnie, dokładnie.
Z takich praktycznych to ostatnio mi się wyświetliło gdzieś na Instagramie, że można jeść pałeczkami i że wtedy się je wolniej.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
<laughs> Więc no, może to jest też mały klucz Azjatów. Jak jedzą pałeczkami, no to siłą rzeczy, kurczę, no nie za dużo się jednak Tutaj weźmie do buzi i się je wolniej, nie?
Tak. Mm. <laughs> Mhm.
Chyba to trawienie wtedy inaczej przebiega niż jak się tak człowiek szybko napcha.
Tak, dokładnie, dokładnie. I też myślę, że właśnie jak się je w towarzystwie, to mi się też podobało w Wietnamie właśnie, że się.
O, to prawda.
Mhm.
To wtedy też się mówi, wydłuża się ten czas, nie?
Tak, dokładnie, dokładnie.
A nie rozpycha się tak od razu, tak mi się wydaje, żołądka, nie?
Mhm. Tak. Tak, a właśnie myślę, że w Europie trochę się zacierają właśnie te. Już każdy jest bardzo tak indywidualizm tutaj wychodzi na prowadzenie.
Mhm. Tak.
Myślę, że właśnie to też nie jest do końca takie. Znaczy ja sama jestem indywidualistką, ale no jednak z natury jesteśmy jakby społeczni.
Mhm. To prawda.
No, więc właśnie myślę, że dbanie o te relacje to jest taki klucz, więc dużo ludzi rozpatruje właśnie zdrowy styl życia w jedzeniu i aktywności fizycznej.
Mhm. Mhm.
A myślę, że nie patrzą właśnie na taki ogół, że właśnie te relacje, jakby własne myśli, oczekiwania względem siebie, ludzi, w ogóle wszystkiego.
Mhm. Tak. Tak, właśnie też kiedyś przeczytałam, że to ma znaczenie, w jakich okolicznościach się je. Że jak się je właśnie w miłej atmosferze, w towarzystwie ludzi, to inaczej jak gdyby się przyswaja, niż jak się je na szybko, w stresie zdenerwowanym.
Mhm. Mm. Tak, bo mhm.
Ciekawe to jest, nie?
No z takiego właśnie biologicznego punktu widzenia to jak organizm jest właśnie w stresie, to wtedy jakby wyłącza funkcje wewnątrz organizmu, które się tam wydarzają, żeby właśnie nie tracić energii, bo jak organizm jest w stresie, to jakby cała energia idzie w mięśnie, w serce i w płuca, żeby jakby tutaj więcej tlenu dostarczać i tak dalej dla tych mięśni przed ewentualną taką ucieczką.
Mhm. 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 Mhm.
No więc jeżeli jesteśmy w takim permanentnym stresie i jemy też w stresie, to faktycznie ten organizm nie, znaczy ten żołądek i jelita nie trawią tak, jak by się było w takiej atmosferze właśnie spokoju, poczucia bezpieczeństwa.
No tak. Mhm. To prawda. Okej, a jakbyś mogła przekazać jakąś, nie wiem, swoją jedną radę, jedną myśl słuchającym, to czy miałabyś taką właśnie jakąś swoją, nie wiem, sentencję albo coś, czym chciałabyś się podzielić?
Tak, myślę, że to też nie będzie właśnie bardzo dietetycznie, <laughs> ale to, co bym od siebie chciała jakby dać, to myślę, że zadbać o balans. Myślę, że to jest takie słowo klucz i słowo, którym bardzo lubię się kierować.
Mhm.
Też obserwować siebie, żeby nie popadać w skrajności, czyli ani się nie zafiksowywać na jakiś super ultra zdrowy styl życia, ani właśnie w drugą stronę, żeby tak.
Mhm. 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 Tak. Żeby nie odpuszczać całkowicie swojego zdrowia, nie?
Dokładnie, dokładnie, tak.
Tak.
Więc myślę, że jak się jest w takim właśnie złotym środku, jak się gdzieś krąży wokół tego złotego środka, to jest już myślę bardzo dobre podejście. I też pod względem takim psychicznym, bo jednak ta psychika jest nieoderwalna od cielesności.
Mhm. Tak.
Jeszcze też na koniec dodam właśnie, że w filozofii jogi <laughs> jest taki filar który się nazywa Aparigraha.
Mhm.
I to oznacza nieprzywiązywanie się do wszystkiego właściwie.
Mhm. O.
Tak, i to mi się właśnie bardzo podoba.
Tego nam na pewno brakuje w dzisiejszych czasach.
Tak.
Bardzo Ci, Oliwio, dziękuję dzisiaj, że przyjechałaś, że mogłam z Tobą porozmawiać, bo bardzo miło nam się rozmawiało. Także no, muszę przyznać, że Oliwia pierwszy raz jak gdyby występowała w roli osoby odpowiadającej w wywiadzie, że tak powiem, ale poradziła sobie świetnie. Szczerze mówiąc, no nigdy nie rozmawiałam z kimś tak naturalnie i swobodnie, także masz duży talent.
O, dziękuję. <laughs> Dziękuję.
I koniecznie śledźcie profil Zdrowe Oliwkowe. Piszę tutaj w opisie, to jest profil Oliwii właśnie na Instagramie, więc jeśli ktoś byłby zainteresowany dietą, też w takim psychologicznym ujęciu oraz właśnie jogą, to koniecznie zgłaszajcie się do Oliwii. No, a ja Wam bardzo dziękuję i my z Oliwią kończymy jeść i do zobaczenia w następnym filmiku.
I ja też dziękuję Patrycji.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo za zaproszenie i za właśnie rozmowę, bardzo miłą rozmowę.
Dzięki.
I dziękuję wszystkim za wysłuchanie. <laughs>